Cześć, to ja Karol. A to moje zgłoszenie twoje 5 minut. A moim challenge'em będzie zmiana koloru. A teraz idziemy zobaczyć reakcję mojej rodzinki.
Diabeł wcielony. Czymś ty się wysmarował? Jakbym cię zobaczyła na ulicy, to bym umarła.
A teraz zobaczymy reakcję ludzi na Ome TV. Co ty się ten w waniszu kąpałeś?
Ty w smole?
A to ci zejdzie?
Tak.
Ta opalenizna.
Kurwa, no nie wiem, pisali, że do tygodnia trzyma.
Ej, ty się chyba tym
Siema.
Ej, jesteś zajebisty, mogę zrobić Co ty?
Ej,
Ej, wyglądasz zajebiście.
Co ci się stało?
Kurwa ty! Makumba!
Ej, ale Tak serio to nie kurwa komina nie czyściłeś?
Makumba!
Co tam się odpierdala?
Z całego kraju.
Dole, twój stary ogólnie to jest Makumba?
A cały filmik już niedługo na moim kanale YouTube. Stary, mam tego dość! Zostało nam już tylko 100 dni do matury. Nie damy rady się tego nauczyć. Nie no, stary, nie mamy innego wyjścia. Musimy się uczyć. Nie! Mam plan! Włamiemy się do budynku Ministerstwa Edukacji. <laughs> Ty chyba sobie żartujesz. Ty nie żartujesz. Dokładnie, to nie są żarty. Już 28 lutego w kinach film 100 dni do matury, w którym maturzyści naprawdę będą próbowali włamać się do budynku Ministerstwa Edukacji. Czy im się to uda? Dowiemy się już 28 lutego w kinach. Kim jestem? Ja to zwykły chłopak ze skromnego miasta. Uwielbiam spędzać czas ze znajomymi. Gdy potrzeba, potrafię również być poważny. Nuda? To nie moje klimaty. Kocham powodować uśmiech u ludzi. Nie boję się wyzwań. Najostrzejszego chipsa na świecie! Zawsze daję z siebie 200%. Siema panowie. Mam ten prośbę, weźcie mnie opiszcie jednym słowem.
Kreatywny.
Einstein.
Wąsowski koks.
Jesteś szalony i twoja pomysłowość po prostu nie zna granic.
Gorący, kreatywny chłopak z pasjami. Dotrzymuję słowa.
Jesteś po prostu śmieszkiem, który wnosi zawsze dużo pozytywnej energii.
Goat.
Najbardziej boję się, że przestanę iść do przodu i zatrzymam się w miejscu.